Idźcie natychmiast wyciągnąć pieniądze z bankomatu i to nie jest żart. Europejskie banki w Szwecji i w Holandii zaapelowały do swoich obywateli i klientów, żeby poszli wyciągnąć pieniądze z bankomatów, żeby zawsze trzymali jakąś ilość gotówki przy sobie, dlatego że przewidują, że w 2025 roku zwiększy się ilość ataków hakerskich spowodowanych konfliktem zbrojnym itd., itd., na właśnie infrastrukturę bankową i elektroniczną, jakkolwiek by nie patrzeć. I że będzie coraz trudniej wyciągać pieniądze z bankomatów i żeby obywatele zawsze mieli przy sobie kilkaset albo nawet kilka tysięcy euro na przetrwanie, bo też nie wiadomo, czy nie nastąpią blackouty. Jak nastąpi blackout, to ani nie wyciągniecie pieniędzy z bankomatu, ani nie zapłacicie terminalem. Więc to jest bardzo dziwne, że banki europejskie, które marzą o CBDC, cyfrowym pieniądzu, żebyśmy nie mieli tych fizycznych, apelują o coś takiego. Coś jest na rzeczy, jak myślicie? W każdym razie o tym między innymi rozmawialiśmy w ostatnim Bizweeku. Zapraszam na mój podcast na YouTubie.